Witam serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe gdzie codziennie staramy się dla Państwa wybierać najciekawsze promocje i okazje Państwa ulubionych sklepów Tak więc zapraszam do oglądania Gazetki Kaufland Jak zawsze w każdym tygodniu mega okazje i promocje A co tym razem jest promocji? Oczywiście w SuperUpack znajdziemy ciekawe i tanie produkty a bogactwo smaku różnego rodzaju i produktów na pewno zaskoczy nie jednego z nas, a także dobrą ceną, jaką można znaleźć w promocja Kauflandu. A co nas jeszcze czeka, to oferty XXL to cały tydzień oszczędności z Kauflandem, i na pewno każdy z Państwa znajdzie coś dla siebie, swój ulubiony produkt w ciekawej promocji. Tak więc i tym razem warto przeglądnąć gazetkę Kauklandu. Przede wszystkim ułatwi nam to wybór produktów w atrakcyjnych cenach, zanim wybierzemy się na zakupy do sklepu. Jesteśmy też ciekawi, czy Państwo znaleźli jakieś kuszące oferty i promocje. Sekcja komentarzy należy do Państwa i chętnie poczytamy Państwa komentarze na temat produktów dostępnych w Kauflandzie oraz promocji. I to by było na tyle dziś z mojej strony, więc zostawiam Państwa z gazetką Kaufland i jej promocjami. Życzę udanych zakupów i miłego dnia. I jednocześnie moim końcowym zwyczajem, zachęcam do subskrypcji naszego kanału, koniecznie z dzwoneczkiem, aby być zawsze na bieżąco. Dzięki i do usłyszenia.